Tutaj widzę, jest parę osób nowych. Zapraszam serdecznie. Tutaj też te wszystkie krzesełka są do dyspozycji. Zaczniemy naszą modlitwę różańcową. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Tajemnica druga. Objawienie w Kanie Galilejskiej. W tej tajemnicy zastanówmy się, czy szczerze zapraszamy Pana Jezusa do naszego życia. Czy zapraszamy też Jego mamę? Przecież ona zobaczyła braki, jakie zaistniały w młodym małżeństwie jako pierwsza. To ona poszła do swojego syna prosić o pomoc. Czy ja, jako wojownik, ufam mamie, że ona chce pomóc uzupełnić moje, nasze braki? Czy mam postawę pyszałka, który nikomu kłaniać się nie będzie? A może sługi, który usłyszał: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. A jak to usłyszę, czy wykonuję? A może mam własną wizję, własne plany? Bracie, Bóg ma dla ciebie najlepszy plan. Proszę, bym Bogu nie przeszkadzał, ale potrafił z Nim współpracować. Dopiero wtedy objawienie w moim życiu będzie pełne.
Ja straszny jestem wyczulony na ostrość pięści.
Jedziemy. Zaczynamy tarczę.
Nie, dobra, teraz ty już. Teraz ja nie mogę, ja nie mogę.
Dobra,
Dobra. Jesteśmy wspólnotą męską. Właśnie walczymy o to, aby kroczyć tą drogą do świętości. Poprzez, myślę, że takim słowem klucz będzie to, jeżeli powiem poprzez taką autentyczność. Bo wiecie, jak to jest. Można się modlić, można pięknie mówić, ale czy to idzie w parze z tym, czy jestem autentyczny, czy faktycznie tak żyję, czy przekazuję tą moją wiarę mojej właśnie żonie, tym najbliższym. My jako wojownicy, jako wspólnota męska właśnie staramy się, ksiądz Dominik duży nacisk kładzie na to, aby właśnie być dobrym mężem i dobrym ojcem. Żeby przemianę zacząć od siebie. Wiecie, jak nawrócić żonę w 4 krokach? <laughs> Trudno będzie, ale kochać ją, wybaczać jej, pomagać jej i wspierać ją. I zmieniać siebie. I tak ją nawrócimy. Każde nawrócenie zaczynamy od siebie. I wtedy jest możliwość, że to będzie skuteczne.
Ty śledziłeś uważnie mój każdy krok i robiłeś wszystko, bym nie zszedł w bok. Panie, dzięki Ci. Panie, dzięki Ci. A gdy przyjdzie mi w końcu odejść stąd, ujrzeć życie swe, dostrzec każdy błąd, Panie, nie daj, by wstydzić miał się nim. Niech me serce wyśpiewa wówczas Ci tę dziękczynną pieśń uwielbienia hymn. Panie, dzięki Ci. Tato, dzięki Ci.
Amen.
Amen.